Ubezpieczenia społeczne, zasiłki, renty, emerytury. Zagadnienia można by pomyśleć tylko dla przedsiębiorców, ale uczniowie często posiadają większą wiedzę w tym zakresie niż przeciętni Polacy. Pokazały to ostatnie wydarzenia. W oddziale ZUS w Chorzowie odbył się wojewódzki etap Olimpiady ZUS. Warto wiedzieć więcej o ubezpieczeniach społecznych. Na olimpiadzie pojawili się laureaci drugiego miejsca w etapie centralnym w zeszłorocznych zmaganiach. Powiedzieli, że nie odpuszczą i w tym roku chcą zawalczyć o pierwsze miejsce w finale w Warszawie. To drużyna Oliwii i Patryka.
Powiedzcie mi, jak czujecie, że wam poszło i co sprawiło najwięcej trudności?
E, ogólnie myślimy, że dobrze nam poszło. Jesteśmy dobrej myśli, jeśli chodzi później też o wynik. E, jedynie co nam sprawiło taki większy problem, e, to było pytanie o e, płat, o odroczenie różnych tam e, zaległości, e, długów e, składkowych od e, przedsiębiorcy, a tak e, reszta pytań w miarę szła nam gładko. <laughs>
Tak.
E, p- powiedzcie mi, wy startowaliście już wcześniej w tej olimpiadzie, prawda?
Tak.
Jak w zeszłym roku to wyglądało? No i przystąpiliście do niej w tym roku też. Dlaczego?
E, W tamtym roku doszliśmy aż do finału, w którym ogólnopolskiego, w którym zajęliśmy drugie miejsce w Polsce. E, I jeżeli chodzi o sam jakby wygląd stricte olimpiady, to było bardzo podobnie. E, Zarówno regionalny wyglądał dokładnie tak samo. E, Teraz tylko wprowadzili nowe zaostrzenia, że na przykład do finału może dostać się drużyna, która będzie miała minimum te dwadzieścia dwa punkty, no bo dochodziło do sytuacji, gdzie w finale znajdowały się drużyny z województw, które na przykład nie jest taki wysoki poziom jak tutaj u nas na Śląsku, które miały na przykład po siedemnaście punktów, a nie dostawały się drużyny, które miały po dwadzieścia jeden punktów na przykład. Dlatego w tym roku między innymi jest taka zmiana w regulaminie. Ale jeżeli chodzi o zakres, to jest podobne. Oczywiście są jakieś tam nowe dodatki, przez co musieliśmy też bardzo dużo rzeczy przyswoić i po prostu odświeżyć sobie tą wiedzę.
Jakąś strategię mieliście?
E, tak, już e, drugi raz jesteśmy w tym samym składzie, więc e, podzieliliśmy się po prostu materiałem, żeby każdy miał jakąś swoją specjalizację i lepiej po prostu przyswajał tą wiedzę. Później ewentualnie czytanie jakby i zapoznawanie się z ogólnikowo z całą treścią, ale tak to każdy z nas miał swój zakres informacji po prostu do przyswojenia.
Słuchajcie, to nie jest y, taka zwykła olimpiada, to jest olimpiada w zusie. Powiedzcie mi, co was skłoniło do tego, żeby tutaj wystartować?
E, Przede wszystkim jakby nasza szkoła mocno angażuje się w, w tą olimpiadę. My jesteśmy z technikum ekonomicznego, więc jakby zagadnienia ubezpieczeń społecznych czy też różnych zasiłków nie są nam obce, a tutaj jakby poszerzamy tylko z tą wiedzę. Jest to wiedza bardzo życiowa, ponieważ koniec końców no, każdy z nas kiedyś skorzysta z jakiegokolwiek e, świadczenia z zusu. No i możemy być przez to świadomi kierować swoją, swoją karierą tak, żeby jednak e, dobrze wybierać.
Y, Ale tak y, chcecie pokierować swoją karierą, zależy wam na indeksie na przykład?
Też w jakiś sposób.
Gdyby, gdyby, gdyby indeksy <laughs> dawały uczelnie tutaj z pobliża, na przykład Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, no to na pewno to by był jeden z przede wszystkim e, kierujących nami argument, ale jakby tutaj uczelnie, które są zaangażowane, nie są jakby w stricte w celu naszego zainteresowania, więc prawdopodobnie no, nie skorzystamy z, nawet z, z których już zdobyliśmy, na przykład w tamtym roku zdobyliśmy indeksy.
W naszej okolicy.
Jednak no, na przykład w Kielcach, czy w Toruniu, czy w Gdańsku, no to my jesteśmy tutaj ze z Śląska, z Chorzowa, więc raczej się nie wybierzemy. Ale na pewno jest to bodziec, który może mobilizować do, do nauki, zwłaszcza osób, które mają w tym jakiś swój interes.
Ostatnie pytanie, długo uczyliście się?
W sumie to uczyliśmy się od pierwszego już etapu do tego szkolnego, a teraz e, przyswajaliśmy tak coraz mocniej tą wiedzę, no i e, zwracaliśmy uwagę na każdy tak naprawdę szczegół, więc od pierwszego etapu tego szkolnego to do teraz uczyliśmy się całego materiału.
Czyli jaki czas?
On był w październiku.
No w zasadzie ja bym to zsumował, bo uczyliśmy się w tamtym roku już do olimpiady, więc w tym roku nie było potrzebne aż tyle, żeby przyswoić to, bo jednak byliśmy obyci z tym materiałem, ale no to jednak wymaga tak, myślę, że z miesiąc takich spokojnych przygotowań co najmniej jest, żeby to opanować.
Dzisiaj e, odbywa się olimpiada w zusie. Chcę zapytać o to, ilu tu jest uczestników, jak wyglądały przygotowania i co dalej, co po wynikach.
Dzisiaj to już jest piąty finał Olimpiady Wiedzy o Ubezpieczeniach Społecznych. Właściwie finał może nie do końca, bo to jest Olimpiady etap wojewódzki. Uczniowie, którzy dzisiaj wygrają ten etap wojewódzki, będą reprezentować nasze województwo w etapie centralnym, który będzie dwudziestego szóstego kwietnia w Warszawie. Natomiast no, dzisiaj wystartowało, można powiedzieć, dwadzieścia najlepszych drużyn na Śląsku, a dostać się do takiej drużyny, która będzie reprezentowała szkołę, było naprawdę trudno, ponieważ startowało prawie pięć tysięcy młodych osób po to, żeby dzisiaj wystartować w tym etapie wojewódzkim. Drużyny były trzyosobowe, więc mieliśmy na sali około sześćdziesięciu osób, bo jedna uczestniczka nie dojechała, więc było pięćdziesiąt dziewięć. No i teraz uczniowie już są po napisaniu testów, czekamy na wyniki. Mówią, że stres był ogromny, ale wiedzy mają w małym paluszku, więc wierzymy, że będzie dobrze.
Wiedza o ubezpieczeniach społecznych nie jest łatwą, ale jest na pewno bardzo przydatną już w dorosłym życiu. My trzymamy kciuki za drużynę Oliwii i Patryka, którzy uczęszczają do Technikum Ekonomicznego w Chorzowie.